Najpierw wyprowadzimy pewien wzór na drogę, który w dużym stopniu ułatwia rozwiązywanie zadań z kinematyki ruchu jednostajnie zmiennego. Oto wykres zależności prędkości od czasu dla pewnego ruchu jednostajnie zmiennego. Prędkość rośnie od V0 do V. Jak wiemy, pole pod wykresem liczbowo jest równe przebytej przez ciało drodze. Figura pod wykresem to trapez, zatem przebytą drogę przedstawiamy iloczynem V plus V0 razy t dzielone przez 2. Gdyby ciało poruszało się z prędkością średnią dla tego ruchu jednostajnie zmiennego, to przebyłoby drogę równą polu tego prostokąta, który zaznaczyłem na żółto. Pole prostokąta to iloczyn obu boków. Oznaczyłem prędkość średnią tu i mamy jeden bok V średnie, drugi bok razy T. Piszemy. Zwróćmy uwagę więc na to, że drogę w ruchu jednostajnie zmiennym można przedstawiać prędkość średnia razy czas iloczynem prędkości średniej i czasu, gdzie prędkość średnia jest średnią arytmetyczną prędkości początkowej i końcowej. Wzór ten w skróconej postaci ma z lewej strony ekranu. Przechodzimy do zadania. Skorzystamy z naszego wzoru przed chwilą wyprowadzonego. Znamy D, znamy V0, V, nie znamy T. Wyznaczamy czas 10 do minus czwartej sekundy.